Siema, z tej strony xFreddy. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie trollować graczy na serwerze StarMc.pl. W dzisiejszym odcinku mogę również wam wylosować rangi Swagger. Co trzeba zrobić, to zostawić sobie łapeczkę w górę i dzwoneczek i napiszcie w komentarzu, jak wam takie filmy się podobają. Ja wam tutaj nie przedłużam, zapraszam do oglądania i po prostu sobie, dobra, Vanisha już mamy, to może się tepnijmy do tego Zero Houston. To coś napisał na czacie, dobra, więc tak, nikt tutaj nic nie pisze. To klepa tepa, dobra, podłoga wypad, się tepnijmy. I może zrzućmy go na początku, zrzućmy go. Dobra, mam nadzieję, że tutaj slash band jest, nie istnieje. Dobra, może tutaj zamieńmy na bloki złota. Tak prestiżowo będą mieli, oni totalnie będą wiedzieli, co się dzieje. Może tego S-Crackera wrzućmy. Snow. Tego tutaj jeszcze możemy porzucać śnieżkami, żeby oni totalnie nie wiedzieli, co się dzieje. Dobra, tego tutaj rzucam śnieżkami, może sobie odpalę makro, żebym tutaj mógł częściej w niego rzucać po prostu. Zobaczymy, czy on jest AFK, czy jak to wygląda. A pan Kraker? Dobra, wypuśćmy go może, bo nie wiadomo. Kraker zwiał, ale jaja. O, oni wrócili tam z powrotem u góry są. TP Kraker, GM1. I może otwórzmy im tutaj case'iki. Zróbmy im syf. Ej, co jest? Jeden drugiego bije, afera jest. On myśli, że jeden drugiego zrzucił. A, wypadł go tepnął. Aha, wypadł go tepnął. Nie, znaczy Kraker go tepnął, ja myślałem, że... Ale jajca, widzowie. Co tu się zadziało? Ja myślałem, że oni są razem w gildii. Niestety wypad został tutaj uwięziony. Niestety. Ale tutaj już nic więcej nie możemy zdziałać, ponieważ nie będziemy przeszkadzać ludziom podczas bicia się. A więc może tepnijmy się do Lil Patyk. O, GM1 i otwórzmy za nim case'y. Dobra, on nie będzie wiedział, co się dzieje, odwrócił się. Dostał ze śnieżek, aczkolwiek poszedł sobie na dół. Dobra, jak będzie widział śnieżki lecące, to on nie wiadomo. Będzie myślał, że to jakiś deszcz banknotów, czy o co chodzi. Dobra, otwórzmy tu im może jakieś case'y, będą się cieszyli. Rzućmy go w te śmieci, dobra. Żeby on wpadł i miał jakiś syf wokół, dobra. Oni to podnoszą, a to są jakieś śmieci najgorsze. Ale jaja. Lil Patyk, ja nie wiem, czy to on zrobił specjalnie. Lil Patyk, oddajemy pakapa, wiadomo. Przydziel na tej mordeczko, przepraszam najmocniej. Nie wiedziałem, że dasz się zabić. Klucze dajmy mu tam jakieś. Oj, masz tutaj Lil Patyk elegancko. I kawpi też tutaj masz. Super. Bingo, widzowie. Kwiatka tutaj dajmy, można przeprosiny, flower. Jakikolwiek taki, myślę, że będzie super.
O, pozdro Freddy napisał. Dobra, to mam nadzieję, że nie ma nam tego za złe. Tepnijmy się do gildii, może TP Bambo. Co on robi? Dobra, walimy go. Oj. Na którym mamy poziomie 29, a co on ma pod tym? Dobra, to zresztą tutaj slash TNT. Oj, nie działa. Dobra. Weźmy to i odpalmy. No nie. Schowek. Rzućmy mu tutaj rzucane TNT. Aj, nie mam. Kit. Dobra, kit TNT. Bierzemy rzucane TNT i walimy tutaj. O, on nie będzie wiedział, co się dzieje. Jeszcze wrzućmy go w to. Dobra, on nie ogarnia. Rzućmy mu teraz to. Kluczyka eleganckiego. Co jest? On napisał, co jest. On totalnie nie ogarnia, co się dzieje. Otworzyliśmy mu case'ik tutaj. Teraz może mu rzućmy trochę kluczyków z nieba. I będzie musiał obejrzeć sobie odcinek, żeby wiedzieć, co się dzieje, ponieważ nie ujawnimy mu się. Dobra, podniósł to. Teraz go ścieżkami porzucajmy. On shiftuje. I dobra, i napiszmy, zmylmy go i napiszemy Zenciak. Napiszemy, że Zenciak i on będzie myślał, że to on. On nie ogarnia totalnie, co się dzieje. Panie Bambo, proszę tutaj wejść przed tabliczkę, żeby przeczytać. Przeczytaj tabliczkę. Zenciak i ciekawe, czy to napisze, jaka reakcja będzie jego. Shiftuje, jakby chciał, nie wiem, pozdrowić cokolwiek. Cieszy się, ale ja będzie miał tutaj miłą niespodziankę albo niemiłą, nie wiadomo. Ale jaja. Dobra, i teraz walnijmy jego. I on pomyśli, że to walnął ten typ z tyłu. I teraz może walnijmy Toksika i ten pomyśli, że to on. I teraz może... Dobra. Ten Kaczumirex będzie myślał, że go walną ten szyszki. Dobra. Jakby to zrobić? O! Teraz został damage i kaczur, ten szyszki będzie myślał, że to walnął go Kaczumirix. Dobra. I czemu oni nie robią, że czemu oni się nie walą w cymbał? Dlaczego? Co oni robią? A jakby tutaj zrobić tutaj niespodziankę pod nimi. Give xFreddy barrier. I tutaj dajmy barier. Oni się bać będą, oni się bać będą. Oj, tylko żeby nie wypadł. Tylko żeby nie wypadł. Dobra, oni się cykają mocno dosyć, bo się chowają. Dobra, <laughs> oni nie wiedzą totalnie, co się dzieje. Zobaczcie, oni się zaczęli chować. To tutaj też może zróbmy coś takiego. Dobra. On nie wie, co się dzieje totalnie, oni się próbują chować. A, bo oni stoją. I teraz jakbym to zniszczył nagle? Dobra. Zejdź, mordo. Oj, walnąłem go przypadkowo. O nie! Spadli obaj. Walną Granda.
Ale to już nie moja wina, tak? Ja tutaj chciałem po prostu posprzątać po sobie. Będą mieli miłą niespodziankę, tutaj wrócą. Pamiętam nick tylko jednego, pana Szyszki. Szyszki, masz tutaj mordo. Masz tutaj kluczyki. Masz tutaj szyszki. Dobra, jeśli taki odcinek wam się podobał, to wiecie co robić. Ja się z wami żegnam. Elo. Oj, zdechłem jeszcze. Siema.